Witam Was serdecznie i zapraszam do wysłuchania prognozy miłosnej na wiosnę dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla osób spod znaku Panny. To będzie zarówno dla związków taki rozkład partnerski, jak i dla osób, które są singlami. I zobaczymy, jakie szanse są na poznanie kogoś do relacji dla y, osób spod znaku Panny tej wiosny. Zaczynam od rozkładu partnerskiego, trochę takiego króciutkiego wstępu. Po prawej stronie są karty dla jednej ze stron relacji, po lewej dla drugiej, na przykład dla Was. Natomiast jeżeli poczujecie, to jest czytanie ogólne, więc proszę jakby to brać bardziej na, na wyczucie. Jeżeli poczujecie, że te strony inaczej się rozkładają, albo że nie wszystko do Was pasuje, bo nie wszyscy jesteśmy w takiej samej sytuacji, to proszę jakby brać to, co czujecie. Ok, co ta osoba wnosi do tej relacji? Słońce. O czym myśli? Dziesiątka kielichów. Bardzo mocno rodzina mi się pokazuje, dzieci. Co czuje? Czwórka mieczy. Działania. Dziesiątka buław. Co nieujawnione? Szóstka monet. Co po waszej stronie? Królowa mieczy. O czym myślicie? Król buław. Uczucia. Koło fortuny. Działania. Czwórka buław. Co nieujawnione? Dwójka monet. Jeszcze troszeczkę tą kamerę ustawię tutaj. E, co was łączy? Trójka mieczy. Co was dzieli? Ósemka buław. Tak naprawdę to, co was łączy, to też was może dzielić, dlatego że to jest y, jakieś cierpienie, jakiś ból, złamane serce, ale zacznę od początku. Tak jak powiedziałam, pokazuje mi się y, rodzina, dzieci, Mm, karta Słońca to nie tylko dzieci, bo to jest także y, dobra zabawa, beztroska, mm, takie pozytywne podejście, optymistyczne, dużo optymizmu. No, ale powiedziałabym, że trochę jest tutaj też, y, to, i, to, i to było to dobre. Ale jest też, też trochę takich, y, takiego obciążenia i, te, i to się pokazuje, że to jakby między wami stoi jako, jaka ta trójka mieczy, czyli gdzieś jakieś cierpienie, ktoś komuś zadał, ktoś kogoś skrzywdził, ktoś się czuje, yy, ktoś, ktoś czuje, że ma zranione, <clears throat> przepraszam, zranione, złamane serce. Ta osoba, i teraz tak, dziesiątka buław to jest karta obciążenia. I teraz albo ta osoba was obciąża czymś, oczekiwaniami, nie wiem, swoim zachowaniem, nie wiem, pracą, obowiązkami, też tak może być, albo ta osoba czuje się a, obciążona tą relacją, obciążona tym, co musi robić, jaka odpowiedzialność na niej spoczywa. Dziesiątka buław mówi też o końcu i mówi też o wyprowadzce, więc bardzo możliwe, że niektórzy są w sytuacji, kiedy, mm, kiedy no być może partner się wyprowadza albo kończy coś, bo czuje, że już jesteście daleko. Czyli jakby jest ten, ten łączący element, jakim jest właśnie rodzina, czy małżeństwo, czy dzieci, czy dziecko, i jakiegoś rodzaju podejście takie optymistyczne, takie a będzie dobrze, jakoś się ułoży, ale gdzieś tam jednak w uczuciach, a proszę pamiętać, że na głowę my możemy sobie wszystko wytłumaczyć, natomiast emocji nie oszukamy. Albo czujemy coś, albo nie. Możemy je tłumić, ale to kiedyś się tam zemści i, i, i wychodzą potem te emocje. Więc ta dziesiątka buław mówi o jakimś końcu, albo przeprowadzce, albo przemęczeniu, albo przeciążeniu, obciążeniu, yy, ciężarze, który no, gdzieś zaczyna przygniatać. E, szóstka monet jako karta, która jest w pozycji co nieujawnione. To jest karta, która mówi, że ktoś dzieli swoją uwagę, czas, uczucia, może także środki materialne na dwie strony, na dwie osoby, na dwie, nie wiem, rodziny, bo szóstka monet to jest dzielenie porówno. Znaczy porówno, czy dzielenie na, na jakby podzielenie, nie, że tylko wszystko idzie jakby do was, czy od was do tej osoby, tylko jeszcze ktoś jest, jeszcze komuś trzeba y, dać jeszcze, żeby była równowaga. To, to jest takie, mm, to jest sytuacja, kiedy na przykład mamy, no akurat na tej karcie tego tak może nie widać, ale tutaj jest waga i na tej wadze jest dla jednej tyle samo i dla drugiej tyle samo. Tak ma być tak porówno.
Mm. U Was się pokazuje jakaś świadoma decyzja i bardzo możliwe, że to jest decyzja o rozwodzie, ponieważ Królowa Mieczy to jest kobieta samodzielna, to jest kobieta niezależna, to jest kobieta, która yy, jakby podejmuje decyzję na bazie swoich doświadczeń życiowych i ona wie, czego chce, wie, co ma robić. Gdzieś pewnie dla rodziny, dla dzieci, tu się bardzo mocno, tak jak powiedziałam, tu się bardzo mocno mi pokazują dzieci, rodzina, dom. Jest w stanie coś, coś utrzymywać, tak? Ale jakby na chłodno już bardzo jasno może komunikować różne, różne rzeczy, czego chce, czego nie chce. Dużo tu jest też zmienności. Powiedziałabym, że yy, widzę tutaj sytuację, kiedy z jednej strony mówicie, nie, no ja już mam tego dosyć, nie chcę tak, ja tak nie chcę żyć, ja tak nie chcę funkcjonować, a potem, a no ale jest rodzina, są dzieci, może mamy wspólny dom i tak dalej. Ale po głowie wam może chodzić już zupełnie co innego, albo inaczej, ktoś inny. I u was, i u tej osoby jest znowu, znowu jest trzymanie dwóch srok za ogon, to znaczy nie tylko skupianie się na tej osobie. Czyli tak wygląda, jakby gdzieś już y, oprócz tej relacji każde z was miało y, kogoś innego na myśli, albo coś innego na myśli, albo jakiś plan inny. A ja nie wiem, czy ja chcę z nim być, czy z nią być, a, ja, a może tamten kolega z pracy mi się bardziej podoba, albo, albo myślę sobie o jakimś y, y, fajnym partnerze takim, a takim wyobrażam sobie w jakiś sposób, bo to jest w pozycji głowy ten rycerz buław. Natomiast to, co was może podzielić, to jest komunikacja, czyli w tym wypadku brak komunikacji, czyli nie rozmawiamy, czyli nie, yy, nie mówi się o niczym i jakby albo wcale nie rozmawiamy, bo, bo nie ma tego kontaktu, albo jeżeli już to tak jakby zamiatamy sprawę pod dywan, jak się o tym nie mówi, to znaczy, że sprawa nie istnieje, nie ma problemu i tak dalej. No to nie, to tak nie działa, że jak o czymś nie powiemy, to jest właśnie to podejście beztroskie. Znaczy, jak nie będziemy o tym mówić, to znaczy, że yy, tego nie ma, to tak nie jest. Jest gdzieś ten żal, jest gdzieś to, ta rana w sercu i to może wpływać na to. Może być tak, że na przykład po jakimś trudnym czasie próbujecie znowu odbudować waszą relację, chcecie bardzo świadomie do tego podejść, bardzo tak, mówię, tak z takim optymistycznym nastawieniem, ale jeżeli się o tym nie będzie mówić, jeżeli się tego, że tak powiem, nie obgada i, i jakby wniosków jakichś nie wyciągnie, no to różnie może być, bo yy, jest tutaj trochę zmienności, takiego niezdecydowania właśnie.
I to po obu stronach. Ktoś się też, tak jak powiedziałam, oddala tak mentalnie i, i czuje, że to, że tutaj albo potrzebuje odpoczynku, bo karta czwórki mieczy to jest też odpoczynek, złapanie dystansu, wyjazd często. I tutaj właśnie ta karta pokazuje, że może tego odpoczynku potrzebujecie, że albo, albo ta druga strona potrzebuje, bo jest yy, za dużo tego się nazbierało. I to chyba tyle. Jaka rada dla Was yy, w sprawie tej relacji? Piątka buław mówi o, o tym, żeby walczyć o coś, na czym nam zależy. No i teraz jakby jest kwestia tego, żeby sobie odpowiedzieć, na czym nam zależy, co jest dla mnie ważne. E, czy właśnie rodzina, czy dom, czy moje szczęście, czy uczucie, czy moje poczucie zranienia, które trzeba tutaj nad tym popracować, uzdrowić, tak? To, co jest dla Was ważne. Jakby poczujcie, o co chcecie tak naprawdę zabiegać, o co chcecie się starać. Teraz dla singli spod znaku Panny, co dla singli spod znaku Panny na wiosnę? Jakie są szanse na to, żeby poznać kogoś nowego może? Może kogoś spotkać? Król kielichów, duże szanse, dwójka buław i kapłanka. Możecie kogoś poznać jak najbardziej tak, ale mogą być też historie, gdzie jest niezdecydowanie po jednej albo po drugiej stronie, gdzie może być jeszcze ktoś, czyli na przykład poznajecie kogoś, kto jest w innej relacji, albo um, ukrywacie, że wy jesteście w relacji, albo jesteście niezdecydowani, bo ktoś tam z, na przykład z przeszłości, były partner, gdzieś wam jeszcze chodzi po głowie. W związku z tym przed nowym kimś, kto może być naprawdę dojrzałym partnerem i może was mm, jakby być dobrą osobą dla was do, do relacji, y, możecie jakby pewne rzeczy jeszcze ukrywać, jeszcze się tak nie otwierać zupełnie, bo kapłanka to są takie kobiece tajemnice, y, y, sprawy ukrywane, kobieta też w ukryciu, czyli właśnie ktoś może ukrywać, że ktoś inny jeszcze jest, jakieś niepozamykane sprawy, tak to czuję. Natomiast y, pamiętajcie o jednej rzeczy, żeby się kierować swoją intuicją, tak? Y, nie tylko takimi racjonalnymi względami, ale także albo przede wszystkim tym, co czujecie, tym, co Wam podpowiada Wasz głos wewnętrzny, o tak bym powiedziała. Czyli chyba to jest pierwszy rozkład, w którym stawiam karty dla singli i wychodzi mi konkretna osoba, która jest dojrzała emocjonalnie, mm, i którą możecie poznać, ale gdzieś tu jakaś wątpliwość może być po Waszej stronie i, i jeszcze jakieś niepodomykane może sprawy i, i, i taka jakaś jeszcze e, taki, takie stanie trochę na rozdrożu, znaczy wchodzić w to, czy nie wchodzić, ale to jakby nie, dajcie sobie czas, do niczego się nie przymuszajcie, nie spieszcie się z niczym. No dobrze, tyle ode mnie. Bardzo Wam dziękuję za wysłuchanie. Życzę Wam dużo miłości, dużo słońca. Serdecznie pozdrawiam.